Witam Państwa, nazywam się Elżbieta Wszelaczyńska, reprezentuję Wydział Rolnictwa i Biotechnologii Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego. Jestem pracownikiem Pracowni Mikrobiologii i Technologii Żywności. Chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić, zadać pytanie na temat, czy ziemniak potrzebuje magnezu. Przede wszystkim chciałabym zapytać, dlaczego akurat ziemniak? Ziemniak dlatego, że obok pszenicy, kukurydzy i ryżu należy do głównych roślin uprawnych. Pomimo znacznego zmniejszenia w Polsce w ostatnich latach i w innych krajach powierzchni uprawy ziemniaka, ze względu na wielokierunkowe wykorzystanie jego bulw, Polska nadal jest liderem Unii Europejskiej w jego produkcji. Znaczenie tego ziemniaka jest tak duże, że w 2008 roku Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłosiła 2008 rok rokiem ziemniaka. Istnieje poza tym opinia, że ziemniak to warzywo lub produkt, który nigdy nam się nie znudzi. Spożycie ziemniaka na jednego mieszkańca w naszym kraju utrzymuje się obecnie na wysokim poziomie i wynosi 92 kg na osobę na rok. Z czego, proszę zwrócić uwagę, 85% to bulwy nieprzetworzone. Dlaczego natomiast magnez? Jest to pierwiastek, który bierze udział w procesie fotosyntezy i jest najważniejszym procesie obok chemosyntezy powstawania życiodajnej energii dla roślin. Jest składnikiem chlorofilu, a jego niedobór hamuje syntezę tego barwnika, przez co hamuje się proces fotosyntezy oraz procesy przemian energetycznych w roślinie. Magnez pobudza również rozwój systemu korzeniowego roślin i aktywuje procesy odpowiedzialne za pobieranie przez rośliny składników mineralnych z gleby. Jest współodpowiedzialny za trwałość ścian komórkowych. Wpływa na lepsze wykorzystanie przez rośliny innych pierwiastków, takich jak azot, potas czy fosfor. Magnez poprawia również jakość białka, ogranicza zawartość azotanów, korzystnie oddziałuje na transport i gromadzenie fosforu w nasionach. Jego zawartość wpływa w istotny sposób na kondycję, odporność i rozwój roślin.
Co to jest ten proces fotosyntezy? Fotosynteza to proces biochemiczny polegający na wytwarzaniu z prostych związków nieorganicznych złożonej materii organicznej. Odbywa się to z udziałem światła. Produktem fotosyntezy natomiast jest glukoza. Glukoza, końcowy produkt fotosyntezy, jest przetwarzana na inne składniki, jest przetwarzana na celulozę, składnik budujący ściany komórkowe roślin, na skrobię, wielocukier zapasowy roślin oraz na inne cukry, takie jak fruktoza czy sacharoza w burakach lub fruktoza w owocach. Składnik zapasowy wielocukier przetwarzany jest na białka oraz materiał zapasowy na tłuszcze. Produkty końcowe gromadzone są w częściach roślin, takich jak liście, łodygi, bulwy, korzenie, owoce lub nasiona. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego magnez w uprawie ziemniaka. Magnez powinien być stosowany w uprawie ziemniaka, gdyż rośliny ziemniaka wykazują po prostu zapotrzebowanie na ten pierwiastek w stosunku do tego pierwiastka. Zapotrzebowanie ziemniaka jest podobne do rzepaku i jest określone jako średnie, to jest od 20 do 50 kg na hektar. Wymagania względem magnezu w porównaniu do innych roślin uprawnych wyglądają następująco. Rośliny, które wykazują duże zapotrzebowanie na magnez, to jest powyżej 50 kg, to jest burak, lucerna, kukurydza, koniczyna. Proszę zobaczyć, ziemniak wykazuje podobnie jak rzepak średnie zapotrzebowanie na magnez, to jest w granicach 20 do 50 kg. Natomiast zboża wykazują małe zapotrzebowanie na magnez, poniżej 20 kg na hektar. W Polsce jest przewaga gleb lekkich, przez co uprawa ziemniaka jest głównie prowadzona na tego typu glebie. Pełne wykorzystanie potencjału plonowania oraz uzyskanie wysokiej jakości bulw wymaga jednak co najmniej średniej zasobności magnezu w glebie. W warunkach Polski gleby lekkie niestety charakteryzują się niską zasobnością w magnez. I wśród gleb lekkich ponad 60% tych gleb wykazuje niedobór magnezu. Pozostałe gleby lekkie charakteryzują się niedoborem magnezu głównie ze względu na łatwe wymywanie tego jonu poza system korzeniowy roślin. Proszę zwrócić uwagę, że roczne wymycie magnezu może dochodzić nawet do 40 kg z hektara.
Chciałabym Państwu zaprezentować również ocenę zawartości magnezu w glebach mineralnych w zależności od podziału gleb na kategorie agronomiczne. I tak, proszę zwrócić uwagę, że zasobność bardzo niska, o której mówiliśmy, wynosi 2,1 do 3,0 mg na 100 gram gleby, natomiast ziemniak potrzebuje 3,1 do 5,0. Niektóre odmiany ziemniaka o dużym potencjale plonowania odczuwają okresowe niedobory makro- lub mikroelementów, nawet przy wysokiej zawartości w glebie. To znaczy nawet przy wysokiej zawartości niestety magnezu w glebie niektóre odmiany nie są w stanie pobrać jego w odpowiedniej ilości. Ziemniak uprawiamy również na oborniku w dawce zalecanej 30 ton na hektar. Wraz z dawką tego obornika wnosimy, proszę zwrócić uwagę, nieomalże ilość magnezu taką, na jaką zapotrzebowanie wykazuje ziemniak. Natomiast ze względu na niski rzeczywisty stopień wykorzystania tego składnika i innych składników pokarmowych z obornika przez rośliny, od 30 tylko do 60%, intensyfikacja produkcji ziemniaka jest związana ze stosowaniem nawożenia jednak mineralnego. Magnez powinien być stosowany również ze względu na to, że w ostatnich latach w Polsce postępuje ekologizacja rolniczej przestrzeni produkcyjnej upraw i ziemniak uprawiany jest również ekologicznie. W tej uprawie ekologicznej ziemniaka nie stosuje się tylko nawozy mineralne w ograniczonej ilości, obornik lub rośliny zielone na przyoranie. Skąd niedobory magnezu w glebie? Ziemniak, w szczególności niektóre jego odmiany, są bardzo wrażliwe na niedobór magnezu w glebie, a zjawisko to stanowi ogromny problem dla rolników. Objawy niedoboru tego pierwiastka pojawiają się jednak dość późno, przede wszystkim na najstarszych liściach i często mylone są z innymi chorobami ziemniaka. Niedobory magnezu podczas uprawy ziemniaka prowadzą przede wszystkim do chlorozy liściowej, czyli jasnych przebarwień liści powstałych przez ograniczenie fotosyntezy i zmniejszenie powstawania chlorofilu. Stany niedoboru są najbardziej widoczne pod koniec wegetacji, gdyż w tym okresie rośliny intensywnie gromadzą skrobie w bulwach, co wzmaga ich zapotrzebowanie na magnez.
Proszę zobaczyć, na tej fotografii widać, jak wyglądają niedobory magnezu w pierwszej fazie, w fazie chlorozy. Powstaje również tak zwana chloroza liściowa, pojawiająca się między nerwami liści. Są to plamy o zabarwieniu żółto-zielonym. Przebarwienia te rozpoczynają się w środkowej części blaszki i rozpowszechniają się na całą powierzchnię liścia. Długotrwały niedobór magnezu prowadzi do martwicy między nerwami liści. Tak wygląda chloroza międzyliściowa. Niedobory magnezu prowadzą również w uprawie ziemniaka do nekrozy, czyli stopniowego sztywnienia i dużej kruchości liści oraz uwypuklenia liści między nerwami w wyniku gromadzenia się w tych częściach asymilatu. Przy głębokim deficycie dostępnego magnezu tkanki między nerwami obumierają i występuje brązowienie, a następnie dochodzi wręcz do obumierania liści. Nekrozy niestety widoczne w postaci plam rozpoczynają się od wierzchołków starszych liści i łatwo je wówczas błędnie zdiagnozować jako zarazę ziemniaka lub alternariozę. Pokażę teraz Państwu, jak wygląda nekroza ziemniaka, jak łatwo ją pomylić. Tu na wierzchołkach liści następuje zamieranie liścia. Niedobór magnezu wynika również z ograniczenia powstawania, formowania się bulw oraz niedobór magnezu ogranicza powstawanie bulw oraz spadek plonu nawet do 15%. Niedobór magnezu objawia się zmniejszeniem akumulacji węglowodanów, głównie skrobi, ograniczeniem syntezy białka, nagromadzeniem szkodliwych azotanów 5 i toksycznych azotanów 3 oraz opóźnieniem wzrostu i rozwoju roślin. Teraz jakie mamy możliwości zapobiegania niedoborom magnezu w warunkach produkcji integrowanej? W warunkach produkcji integrowanej możemy stosować nawożenie dolistne i to nawożenie powinniśmy stosować do fazy kwitnienia dwukrotnie, gdyż ziemniak posiada największe zapotrzebowanie na magnez w fazie zawiązywania bulw. Forma nawozu to siedmiowodny siarczan w stężeniu 5% lub jednowodny siarczan w stężeniu 2-3%.
W produkcji integrowanej możemy również zapobiegać niedoborom, stosując nawożenie magnezem doglebowe, wnosząc do gleby nawozy naturalne oraz stosując nawożenie mineralne w postaci nawozów niezakwaszających glebę oraz odkwaszających, czyli wapnowania. Możliwości zapobiegania natomiast niedoborom magnezu w warunkach produkcji ekologicznej są następujące. Można stosować nawożenie organiczne obornikiem, gnojowicą, pomiotem ptasim, kompostem oraz nawozami zielonymi. Można również łączyć nawożenie naturalne obornika i kompostu z nawozami zielonymi. Ponadto można zapobiegać poprzez nawożenie nawozami mineralnymi uzyskanymi z naturalnych skał mielonych, takich jak dolomit, kainit oraz mączki kostne i fosforytowe. Ponadto możemy stosować systematyczne stosowanie nawozów organicznych. Możemy również jako przeklon stosować gatunki roślin głęboko korzeniących się, zwłaszcza z rodziny bobowatych. Możemy również zapobiegać poprzez stosowanie pierwiastków takich jak, czyli nawożenia mikroelementami jak mangan, cynk, miedź, bor, żelazo i selen. Ziemniak pobiera magnez w postaci jonów Mg2+, a ilość tego pobranego magnezu zależy przede wszystkim od uwarunkowań genetycznych. Ponadto od zasobności gleby w przyswajalny magnez i przy niskiej zawartości przyswajalnego magnezu w podłożu rośliny wykazują większą zdolność pobierania go przez liście. Poza tym ziemniak pobiera magnez w postaci jonów Mg2, a ilość pobranego magnezu zależy od uwarunkowań genetycznych, zasobności gleby w przyswajalny magnez, przy niskiej zawartości przyswajalnego magnezu w podłożu rośliny wykazują większą zdolność pobierania go przez liście, zawartości w glebie innych jonów, a zwłaszcza jonów wodoru, potasu, wapnia, sodu, miedzi i innych. Do czynników środowiskowych oddziałujących na dostępność magnezu dla ziemniaka zaliczamy pH gleby. Ziemniak wymaga gleby o pH około 5. Niskie pH gleby zmniejsza, a wysokie zwiększa dostępność magnezu dla roślin. Proszę zwrócić uwagę, że przy pH poniżej 4,2 pobieranie magnezu może być silnie obniżone, a rośliny wykazują niedobór tego pierwiastka mimo stosowania nawożenia magnezowego.
Stosowanie nawozów o dużym stężeniu potasu, zawierających tylko domieszki magnezu, poprzez wapnowanie wyłącznie nawozami wapniowymi, nie zawierającymi magnezu, poprzez stosowanie formy azotu w uprawie ziemniaka, jony NH4 powodują obniżenie pobierania magnezu, a jony azotonowe wpływają na ogół korzystnie na pobieranie tego pierwiastka. Przewaga w zmianowaniu roślin o dużych potrzebach pokarmowych w stosunku do magnezu i dużym pobieraniu tego składnika. Zależy od stosunku ilościowego Mg do manganu. Wysoka zawartość dostępnego manganu może bezpośrednio zmniejszać wchłanianie magnezu. Zależy również od zdolności wymiany kationowej gleby. Jej niska wartość nie zatrzymuje magnezu. Przy wysokiej wartości gleba może być bogata w ten pierwiastek. Poza tym wpływ ma współzawodnictwo kationów. Gleby o wysokim poziomie potasu i wapnia zazwyczaj zawierają mniej magnezu. Zależy również od nadmiaru jonów wodorowych lub wapniowych, a także potasowych. W glebie można obniżać przyswajanie magnezu przez rośliny. Wysokie dawki potasu mogą spowodować występowanie objawów niedoboru magnezu. Poprzez nawożenie azotem, zwiększenie nawożenia azotem zwiększa wykorzystanie zarówno azotu, jak i magnezu poprzez rośliny ziemniaka. Poprzez niedobory wilgoci w glebie, czyli okresy suszy, powodują, że magnez z form przyswajalnych przechodzi w formy trudno dostępne dla roślin. Oczywiście wpływ ma również nadmiar opadów, który przyczynia się do wymywania magnezu, szczególnie na glebach lekkich. Omówimy teraz biofortyfikację ziemniaka magnezem, czyli jaki wpływ ma magnez na bulwę ziemniaka. Bulwy ziemniaka są doskonałym źródłem substancji odżywczych, jak wiemy, takich jak węglowodany, witaminy czy minerały oraz mogą zawierać składniki antyodżywcze. Biorąc pod uwagę duże spożycie ziemniaka, z punktu widzenia konsumenta zawartość tych substancji jest bardzo ważna. Prowadzone badania, nie tylko w naszej katedrze, związane z nawożeniem magnezem, wykazały, że Nawożenie magnezem zwiększa jego stężenie w bulwach, przez co spożycie 300 g ziemniaka nawożonego dawką 50 kg magnezu na hektar pokrywa dietetyczne referencyjne spożycie magnezu w 30%. Jest to bardzo ważne z punktu widzenia konsumenta, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że 70% populacji ludzi wykazuje niedobór magnezu. Poza tym spożycie 300 gram pokrywa referencyjne spożycie białka w 14%, a witaminy C potrafi pokryć nawet w 100%. Nawożenie magnezem istotnie wpływa również na zawartość suchej masy skrobi w bulwach ziemniaka po zbiorach. Najwyższą zawartość tych składników uzyskuje się po zastosowaniu 100 kg magnezu na hektar. Stosowany w uprawie ziemniaka magnez wpływa na ograniczenie strat zarówno suchej masy, jak i skrobi w okresie długotrwałego przechowywania. Nawożenie sprzyja zwiększeniu stężeniu witaminy C w bulwach, co wpływa na wielkość konsumpcji oraz wielkość konsumpcji witaminy C oraz poprawia właściwości zamrażalnicze bulw ziemniaka i podnosi ich odporność na przebarwienia podczas obróbki termicznej. Stężenie kwasu askorbinowego jest największe w bulwach ziemniaka po zastosowaniu magnezu w dawce 50 kg na hektar. Nawożenie magnezem zmniejsza ciemnienie miąższu bulw surowych i po ugotowaniu. Jest to bardzo korzystne z punktu widzenia konsumenta. Nikt z nas nie lubi ciemniejących ziemniaków. Na zawartość kwasu chlorogenowego i cytrynowego, czyli związków mających wpływ głównie na ciemnienie, a kwas chlorogenowy wręcz na odchudzanie konsumentów, najkorzystniej oddziałuje zastosowanie dawki 70 kg magnezu na hektar. Wyniki wszystkich badań potwierdzają pozytywny wpływ magnezu na smak i wartość technologiczną, czyli na smak i chipsów i frytek oraz na smak samych ugotowanych bulw ziemniaka. Stosowane nawożenie magnezem w trakcie uprawy poprawia odporność roślin na choroby w okresie wegetacji oraz podnosi odporność bulw na choroby w czasie długotrwałego przechowywania. Stwierdzono również, że po uwzględnieniu magnezu w nawożeniu ziemniaka uzyskano dodatkowe zmniejszenie strat po przechowywaniu.
Ponadto stosowanie magnezu w uprawie nie daje jednoznacznych wyników w stosunku do zawartości w bulwach substancji antyżywieniowych, azotanów i szkodliwych solaniny. W tym przypadku stwierdzono, że nawożenie dolistne ma wpływ, potrafi obniżyć zawartość szczególnie związków antyodżywczych azotanów, natomiast nawożenie doglebowe przeważnie podnosi zawartość tych związków. Zaopatrzenie rośliny w magnez ogranicza zniszczenie powierzchni asymilacyjnej i wydłuża czas gromadzenia plonu. Ponadto nawożenie magnezem sprzyja zwiększeniu zawartości białka w bulwach. To ma ogromne znaczenie, gdyż mimo niewielkiej zawartości białka w bulwach, to białko jest białkiem pełnowartościowym i najlepsze w tym zakresie efekty uzyskano po zastosowaniu magnezu w ilości 50 kg. Ponadto magnez ogranicza straty pożądanych składników zawartych w bulwach w trakcie długotrwałego przechowywania. I ostatni punkt, nawożenie magnezem stosowane dolistnie w porównaniu do doglebowego wpływa korzystnie na kształtowanie się średniej zawartości mikroelementów w bulwach ziemniaka. Reasumując wszystko to, co dzisiaj Państwu podałam, w odpowiedzi na zadane na wstępie pytanie, czy ziemniak potrzebuje magnezu, odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, magnez to nieodzowny pierwiastek w uprawie ziemniaka. Chciałabym również zwrócić uwagę, że najbardziej ekonomiczny z punktu ekonomicznego i najbardziej korzystna dla zawartości wszystkich składników jest dawka 50 kg magnezu na hektar, którą powinniśmy podać albo doglebowo, albo interwencyjnie w momencie, kiedy dostrzeżemy niedobory tego pierwiastka. Dziękuję Państwu za uwagę.